Witajcie widzowie na kanale Strefa Wojska w kolejnym odcinku Wojskowych Newsów. Zapraszam do wspólnego przeglądu najnowszych informacji ze świata zbrojeniówki. O czym dzisiaj? Będzie o ostatniej decyzji MON, która ma znacznie przyspieszyć pozyskiwanie systemów dronowych, jak i antydronowych przez nasz kraj. Będzie też o produkcji polskich części do Abramsów. Ich amerykański producent podpisał stosowne umowy z polskimi firmami, co ma zaowocować m.in. ułatwieniem prac serwisowych w naszym kraju. No i Baobab-K. Prezes Belmesa zdradził, że naszym systemem interesuje się naprawdę wiele państw, a w dodatku PGZ ma pracować nad rozwojem systemu, który jeszcze ułatwi jego sprzedaż. O szczegółach więcej za chwilę. Będą też informacje ze świata. Między innymi powiem wam o Grecji, która prawdopodobnie dokupi kolejne F-35, czy Francji, która chce stworzyć nowy pocisk balistyczny wyposażony w głowice jądrowe. Będzie m.in. więcej mocy, jak i dłuższy zasięg. Zapraszam jeszcze do wczorajszego odcinka, który poświęciłem K808 oraz NWAW. Są to koreańskie kołowe transportery opancerzone, które mogą stać się bazą dla następcy Rosomaka, jeśli oczywiście zdecydujemy się na ofertę z Korei Południowej. Zapraszam jeszcze do subskrybowania kanału. Według statystyk ponad 60% oglądających nie subskrybuje kanału, więc jeśli chcecie pomóc w jego rozwoju, będę wdzięczny za suba i podbicie tego materiału, jeśli przypadnie wam do gustu. Dziękuję także wspierającym i zacznijmy wojskowe newsy. Norwegia dokupuje K9. Mamy kolejny sukces sprzedażowy Koreańczyków z południa. Norwegia podpisała umowę na zakup następnej partii haubic K9 niosących lokalną nazwę Vidar. Chodzi o 24 egzemplarze. Wartość umowy to ponad 500 milionów dolarów. Haubice mają być dostarczone maksymalnie do końca 2027 roku. Dotychczas Oslo miało 28 K9 oraz 14 wozów amunicyjnych K10. Pierwsza umowa została podpisana w 2017 roku, a druga w 2022. Norwegia jest zadowolona z ich użytkowania, a w dodatku uznała, że sytuacja międzynarodowa na tyle się pogarsza, że trzeba zwiększyć możliwości swojej artylerii, stąd kolejny zakup. Vidar różni się nieco od swojego koreańskiego brata. Mamy tu inny system kierowania ogniem oraz zarządzania walką, czy system łączności. K9 są nam oczywiście bardzo dobrze znane. Będziemy dysponować co najmniej liczbą ponad 350 egzemplarzy. Natomiast ten system artyleryjski jest dość popularny na międzynarodowym rynku. Wśród użytkowników są takie kraje, jak dzisiaj wspomniana Norwegia, a także Finlandia, Estonia, Australia czy Indie. Niedawno system zakupiła Rumunia, która już oczekuje na dostawy, a także Wietnam.
Grupa Niewiadów chce produkować amunicję razem z Amerykanami. Jedna ze spółek wchodzących w skład Grupy Niewiadów podpisała porozumienie z amerykańskim gigantem zbrojeniowym Northrop Grumman w sprawie wspólnej produkcji amunicji artyleryjskiej kalibru 155 mm. Pierwszym klientem ma zostać oczywiście nasz kraj i firmy chcą zaspokoić zapotrzebowanie na amunicję przez Kraby i K9. Jednocześnie oferta jest skierowana także do innych państw Unii Europejskiej czy NATO. Docelowo Amerykanie mogą się podzielić z polską firmą m.in. swoją technologią produkcji korpusów pocisków. Współpraca może być w przyszłości rozwijana i przejść na produkcję amunicji także innych kalibrów. Brzmi dobrze, widzowie, a nawet bardzo dobrze, bo dostawy do polskiego wojska powinny być zróżnicowane i pochodzić nie tylko od państwowych firm, ale także z sektora prywatnego. Na razie to tylko porozumienie, a nie finalna umowa, ale do niej jest już blisko. Grecja dokupi F-35. Ateny w 2024 roku za ponad 3,5 miliarda dolarów zakupiły 20 maszyn F-35A. Ich dostawy mają ruszyć w 2028 roku i potrwać do 2033. Niemniej umowa ta zawiera opcję na kolejne 20 konstrukcji tego typu i wkrótce może zostać ona wykorzystana. Jak pewnie większość z Was wie, Grecja prowadzi obecnie program modernizacji swoich najlepszych F-16 Block 52 Advanced do standardu V. Program trwa już od 2022 roku i do tej pory udało się ulepszyć około 40 maszyn. Całość operacji ma się zakończyć w 2027. Natomiast to nie jedyne amerykańskie sokoły w rękach Greków. Jest jeszcze m.in. 38 F-16 w wersji Block 50. Jest ona starsza od odmiany Advance i zrodził się pomysł, aby części pozostałe po zmodernizowanych egzemplarzach do standardu V wykorzystać do ulepszenia 50 do wyższego standardu. Niby prosta rzecz, ale i tak może kosztować około miliarda euro, czyli całkiem dużo. Ateny mają jednak problem – czas. Okazuje się bowiem, że według Lockheed Martin taki proces może się zakończyć nawet w 2032 roku. Posiadanie w tym okresie wersji, którą obecnie my modernizujemy o pakiet V, wydaje się mało efektywne. Będzie ona już znacznie przestarzała i może mieć problem z kooperacją z najnowszymi samolotami, m.in. w zakresie przekazywania danych. W związku z tym Ateny są coraz bliżej decyzji, aby jednak zaniechać te próby, a skupić się na wykorzystaniu opcji na F-35. Zakupionych mogłoby zostać od 8 do 12 konstrukcji, które stanowiłyby trzon nowoczesnych myśliwców w rękach Greków, obok wcześniej kupionych 20 F-35A, 83 zmodernizowanych F-16 o standard V oraz 24 Dassault Rafale, zakupionych kilka lat temu od Francji. Mowa tu o maszynach nowych, jak i używanych. Natomiast co się stanie ze starszymi F-16? Zapewne zostaną sprzedane, bo za takie samoloty można całkiem sporo zarobić na rynku. Skoro Dania sprzedała swoje 24 F-16 do Argentyny za ponad 300 milionów dolarów w dużo gorszym standardzie, to tym bardziej Grecja będzie w stanie znaleźć na nie klienta.
Widziałem już sugestie, które upatrują tu możliwości dla Ukrainy, ale nie wydaje mi się, aby Kijów był w stanie uzyskać Sokoły w takim standardzie. Grecja chce jeszcze zarobić na swoich starszych Sokołach w odmianie Blok 30, które ma w liczbie 30 sztuk i tu być może jest na to większa szansa. Natomiast czy faktycznie trafią na wschód? Na razie w tym temacie cisza. Ukraina otrzymuje obecnie F-16 od Norwegii, Belgii, Holandii oraz Danii, a także Mirage 2000 od Francji. Rosyjskie myśliwce nad państwem NATO. Mamy, widzowie, kolejny incydent z udziałem Rosji. Mianowicie 3 MiGi-31 należące do tego kraju naruszyły przestrzeń powietrzną Estonii. Nie był to przypadek, bo przebywały one w niej aż przez 12 minut. W dodatku nie było z nimi kontaktu radiowego. Rosyjskie myśliwce wykonały także niebezpieczny manewr w pobliżu platformy wydobywczej należącej do Petrobaltiku. Jest to spółka wchodząca w skład polskiego Orlenu. Platforma znajduje się w polskiej części Morza Bałtyckiego. Myśliwce przeleciały na wysokości zaledwie 150 metrów. Z ich strony nie było kolejnych prowokacji. Co do Estonii, to w pogoń za nimi ruszyły stacjonujące w tym kraju w ramach Air Policing 4 włoskie F-35A. MiGi przechwyciły i monitorowały szwedzkie Gripeny aż do rejonu obwodu królewieckiego. Tallinn w związku z tym wydarzeniem chce uruchomienia artykułu 4 NATO, który zakłada konsultacje między członkami paktu, gdy jeden z nich uzna, że jego bezpieczeństwo jest zagrożone. Rada Północnoatlantycka ma się zebrać na początku przyszłego tygodnia. No i w zasadzie to wszystko, widzowie. Oczywiście padło jeszcze wiele słów oburzenia od strony różnych polityków, że Rosja eskaluje napięcie i tak dalej. Natomiast na razie wydaje się, że pozostaniemy na poziomie oświadczeń. Być może NATO podejmie decyzję o wzmocnieniu obrony przestrzeni powietrznej nad państwami bałtyckimi, ale wydaje się, że na razie to wszystko. Norwegia i Wielka Brytania z Patrią 6x6. Spore nowości w międzynarodowym programie cavs, czyli wspólnym rozwoju i nabywaniu pojazdu Patrii 6x6. Zaczynamy, widzowie, od Danii, która otrzymała pierwsze dwa egzemplarze tego pojazdu. W sumie Kopenhaga zamówiła 129 sztuk w kilku wersjach, m.in. transportera opancerzonego, pojazdu łączności czy ewakuacji medycznej. Obecne dostarczane Patrie będą służyć przede wszystkim do szkolenia żołnierzy, ale niewykluczone, że kolejne trafią do Danii jeszcze w tym roku. Kilka dni temu program liczył 5 państw. Oprócz Danii była tu jeszcze Szwecja, Finlandia, Łotwa oraz Niemcy. Na początku udział w przedsięwzięciu deklarowała także Estonia, ale ostatecznie zrezygnowała i zdecydowała się na tureckie pojazdy od Army. Teraz to się zmieniło. Na niedawno zakończonych targach zbrojeniowych w Londynie do cavs dołączyła Norwegia oraz Wielka Brytania. Nie wiadomo, ile pojazdów zostanie zamówionych przez nowych członków, ale Patria podpisała porozumienie z brytyjskim Babcockiem. Ma to pozwolić z jednej strony dostosować pojazd do brytyjskich wymagań, a z drugiej pozwolić na uruchomienie lokalnej licencyjnej produkcji. Obecnie fińska Patria ma zamówienia liczące ponad 1000 egzemplarzy. Prawdziwym rekordzistą mogą okazać się Niemcy. Na razie prowadzone są co prawda rozmowy o rozpoczęciu lokalnej produkcji około 300 sztuk, ale docelowo potrzeby Berlina są szacowane nawet na ponad 3,5 tysiąca pojazdów. Zastąpią one konstrukcje typu Fuchs, pochodzące jeszcze z lat 70. ubiegłego wieku.
Warto zaznaczyć, że kilkadziesiąt Patrii 6x6 trafi na Ukrainę. Tu donatorem jest Łotwa. Liczba informacji, która zostanie zdobyta z frontu, z pewnością jeszcze bardziej przyspieszy rozwój tego projektu. Dostawy już trwają. Co do możliwości pojazdu, to zaczerpnął on sporo z AMV 8x8, co pozwoliło zunifikować obie konstrukcje. W wersji 6x6, która jest bezpośrednim następcą XA180, załoga liczy 3 osoby, a w desancie może się znaleźć nawet 10 żołnierzy. Maksymalny zasięg wynosi 700 km, a silnik o mocy 400 koni mechanicznych pozwala rozpędzić konstrukcję do 100 km na godzinę na utwardzonym terenie. Opancerzenie jest modułowe i może osiągnąć maksymalny poziom Stanak 4. Patria 6x6 była gościem tegorocznego MSPO w Kielcach. Francja będzie miała nowy pocisk balistyczny. Paryż, chcąc zwiększyć swoje możliwości odstraszenia nuklearnego, zdecydował się na stworzenie kolejnej wersji pocisków M51. Nowa odmiana M51.4 ma się charakteryzować m.in. większą siłą rażenia czy dłuższym zasięgiem. W dodatku ma sobie lepiej radzić z systemami obrony powietrznej. Są one przeznaczone dla okrętów podwodnych z napędem atomowym Le Triomphant. Każdy z nich może przenosić do 16 takich pocisków. Nie wiadomo, kiedy nowa wersja ma wejść do służby. Obecnie przyjmowana jest odmiana trzecia. M51 może razić cele na dystansie do 10 tysięcy km. Każdy pocisk może przenosić od 6 do 10 niezależnych głowic, co jeszcze bardziej utrudnia ich wyeliminowanie. Najnowsze odmiany dysponują mocą około 150 kiloton, czyli 10 razy więcej niż to, co zrzucono na Hiroshimę. Błąd trafienia wynosi około 150 metrów, ale przy takiej mocy nie ma to większego znaczenia. Francja nie posiada lądowego komponentu sił jądrowych, przez co opiera się na okrętach podwodnych, a także samolotach typu Dassault Rafale. One mogą przenosić pociski z rodziny ASMP. Najnowsza wersja, która jest w służbie, to ASMPA. Ma ona zasięg około 600 km i może przenosić głowicę o mocy 300 kiloton. Pocisk osiąga prędkość Mach 3. Trwają jednak już prace nad zupełnie nowym wariantem ASN-4G. Ma to być uzbrojenie hipersoniczne o prędkości na poziomie Mach 8 i zasięgu przekraczającym 1000 km. Będzie łatwiej o zakup dronów przez wojsko. Cezary Tomczyk, sekretarz stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej, podpisał ważną decyzję, która ma znacznie uprościć proces pozyskiwania bezzałogowców czy środków do ich zwalczania. Teraz proces ten będzie przebiegał znacznie łatwiej. Pozwoli to nie tylko szybciej nasycić naszych żołnierzy tego typu sprzętem, ale i sięgać po naprawdę nowoczesne i innowacyjne rozwiązania. Całe to przyspieszenie polega na tym, że od teraz zakup systemów, które zyskały pozytywną ocenę wojska, nie będzie podlegać ustawie o zamówieniach publicznych. Może to skrócić cały proces nawet o 70%. Niemniej kilka zasad musi zostać spełnionych. Wojsko musi je wcześniej przetestować, wyrazić chęć zakupu, a na końcu na umowę musi się jeszcze zgodzić minister obrony narodowej. W podpisanej decyzji doprecyzowano, na czym mają polegać te testy. Będą wyznaczone specjalne jednostki Wojska Polskiego do tego typu działań, testy będą rozproszone i przebiegać w różnych miejscach w Polsce, producenci będą mieli równe szanse, a sam proces będzie w pełni transparentny i konkurencyjny, a dodatkowo wytwórcy przejdą uproszczoną weryfikację kontrwywiadowczą. Od słów możemy przejść bardzo szybko do działania.
Obecnie bowiem podczas ćwiczeń Żelazny Obrońca testowane jest kilkadziesiąt nowatorskich rozwiązań, które zostały wybrane spośród kilkuset zgłoszeń. Były one wysłane do MON w związku z poszukiwaniem przez ministerstwo tego typu nowinek w związku z realizacją Tarczy Wschód. Jeśli faktycznie sprawdzą się na poligonie, to ich wdrożenie może nastąpić w najbliższym czasie. Budżet MON na takie zakupy jeszcze w tym roku wyniesie co najmniej 200 milionów złotych. Polskie części do czołgów Abrams. Jak zapewne wiecie, na dzień dzisiejszy, już pod koniec przyszłego roku, mamy posiadać łącznie 366 czołgów z rodziny Abrams, 116 M1A1 FEP oraz 250 w najnowszej wersji A2 SEP V3. Wszystkie egzemplarze w odmianie FEP już mamy, a tych w najnowszej wersji jest obecnie w Polsce 85 sztuk. Czy będą kolejne? Niewykluczone, ale dziś nie o tym. Niestety nie są one produkowane, ani nawet montowane w Polsce, ale najwyraźniej ilość polskich części w tych amerykańskich maszynach będzie wzrastać. Przynajmniej w egzemplarzach dla naszego kraju. Producent Abramsów, GDLS, poinformował, że podpisał z polskimi firmami 8 umów, które mają zaowocować produkcją 52 unikalnych komponentów do tych czołgów. Podpisane kontrakty mają na celu z jednej strony zwiększyć kooperację firmy z USA z polskimi podmiotami, co może w przyszłości skutkować jeszcze większym pogłębieniem współpracy, a z drugiej ułatwić serwis i zapewnić wysoką gotowość operacyjną naszych Abramsów. Kluczowa będzie tu współpraca GDLS z wojskowymi zakładami motoryzacyjnymi w Poznaniu, gdzie powstało Regionalne Centrum Kompetencyjne dla pojazdów pancernych z rodziny Abrams. Podpisane umowy mają właśnie na celu m.in. zapewnienie części dla polskiej strony. Zatem widzowie, współpraca z Amerykanami wokół czołgów jest cały czas rozszerzana, co oczywiście cieszy i mam nadzieję, że proces ten będzie ciągle postępował. Czy Baobab-K stanie się drugim piorunem? Pocisk obrony powietrznej Piorun jest obecnie naszym niekwestionowanym hitem eksportowym. Wartość umów na jego sprzedaż sięgnęły już kilka miliardów złotych. Ostatnio ich nabywcą została Szwecja, a wcześniej m.in. Norwegia, Estonia, Łotwa czy Gruzja. No ale poza nimi trudno szukać innych systemów, które osiągnęły podobny sukces, przynajmniej z tej państwowej części zbrojeniówki. No ale to wkrótce może się zmienić. Mianowicie widzowie, czytając ostatni numer Wojsko i Technika, natknąłem się na wywiad z panem Jarosławem Zakrzewskim, prezesem bydgoskich zakładów elektromechanicznych Belma S.A. To ten zakład produkuje m.in. narzutowe MN123, które wchodzą w skład Baobabu K. Wywiad porusza wiele wątków, ale jeden mnie szczególnie zainteresował i właśnie nim chcę się z wami podzielić. Mianowicie pan prezes poinformował, że naszym systemem Baobab-K interesuje się już ponad 10 państw. Z kilkoma z nich rozmowy mają być prowadzone już na poziomie rządowym. Przypominam, że o Baobab-K miała pytać Francja, ale nie ma potwierdzenia, że jest w gronie tych krajów, o których mówi pan Zakrzewski. Spółki PGZ mają także w planach stworzenie uniwersalnej platformy dla systemu miotaczy, gdyż niektóre kraje pytają o możliwość dostosowania naszego rozwiązania do innego podwozia. Zatem stworzenie takiej platformy, w dodatku skalowanej pod różną liczbę miotaczy, a więc i możliwość użycia innej liczby min, jest bardzo wskazane.
Na razie jedynym krajem, który kupił Baobab-K, jest Polska. W 2023 roku pozyskaliśmy 24 podwozia od Jelcza wraz z minami od Belmy. Łączna wartość dwóch umów przekroczyła miliard złotych. Ich dostawy są zaplanowane na lata 2026-2028. W tym roku na MSPO w Kielcach pokazano pierwszy seryjny wóz. Baobab-K w polskiej wersji to system składający się z podwozia od Jelcza w układzie 8x8 oraz 6 miotaczy min. Każdy posiada po 100 z nich. Za jego pomocą można postawić pole minowe w czasie od 5 do 20 minut o długości 1800 metrów. Załoga składa się z dwóch osób, więc informacje o jego możliwościach macie w dedykowanym filmie na kanale, do którego zapraszam. Od siebie jeszcze dodam, że trzymam kciuki za PGZ i oby faktycznie udało się sprzedać Baobaba do innych krajów. Odcinek kończę bardzo smutną informacją ze Stanów Zjednoczonych. Niestety straciliśmy dwóch żołnierzy wojsk specjalnych należących do jednostki GROM. Podczas szkolenia spadochronowego w USA zdarzył się wypadek, który zabrał życie dwóch naszych rodaków. Więcej szczegółów na razie nie znamy. Okoliczności wypadku ma zbadać specjalna komisja. No i drodzy widzowie, dobrnęliśmy do końca. Bardzo dziękuję za wasz poświęcony czas i zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie pogadamy o dzisiejszych newsach. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!